Witam serdecznie. Dziś z naszą kamerą gościmy w ośrodku w Kamieniu, gdzie na obozie przed sezonem przebywa drużyna Energetyka R O W Rybnik. I właśnie z trenerem rybnickiej drużyny porozmawiamy o kadrze zespołu na nowy sezon i o tym, o co będzie walczyła drużyna w nadchodzącym drugoligowym sezonie. Panie trenerze, nim zaczniemy rozmawiać o drużynie rybnickiej, siedzimy w miejscu, gdzie kilkadziesiąt lat temu przebywali piłkarze reprezentacji pod wodzą pana Piechniczka, pana Górskiego. Myśli pan, że w najbliższych latach jest szansa, żeby mieć podobną drużynę, która będzie odnosić podobne sukcesy?
<laughs> Zawsze, zawsze chce się wracać do tych najlepszych okresów reprezentacji Polski. Zawsze, zawsze właśnie ten, ta grupa, ta ekipa trenera Górskiego czy, czy Piechniczka no jest tą, która no, daje taki kierunek, wizytówka. Dążymy do tego regularnie, zmieniając trenerów po drodze. Przecież niedawno był Leo Beenhakker, wszystko miało być lekko, łatwo i przyjemnie, a okazuje się, że nie jest to taka prosta sprawa. Kibice wybrali trenera Smudę, tak jak to Smuda czyni cuda, popularne hasło się okazało, że jednak, że jednak nie jest to taka prosta sprawa, mimo tego, że mistrzostwa były u siebie. Życzę przede wszystkim nowemu szkoleniowcowi, Waldkowi Fornalikowi. Znamy się bardzo, bardzo dobrze z boisk ligowych. Mam nadzieję, że on tym spokojem, taką, takim profesjonalnym podejściem, poukładaniem, jak się to mówi w naszym, w naszym żargonie, wytyczy te kierunki, które, które są optymalne dla, dla naszej reprezentacji. My musimy jako naród jesteśmy bardzo, bym powiedział, takim, e, jesteśmy ludźmi bardzo odważnymi. Pokazaliśmy to, historia jest tego najlepszym przykładem. Ciągle, ciągle jako naród byliśmy taki, tacy butni, e, ciągle gdzieś walczyliśmy, wojny e, toczyły się i to, to siedzi w naszej mentalności, w naszym charakterze. I jak polska reprezentacja będzie właśnie grać odważnie w piłkę, e, czego na pewno zabrakło e, w meczu na Mistrzostwach Europy, to na pewno jestem przekonany, że trener Fornalik ten zespół poukłada. Musimy grać zgodnie z zasadą naszego charakteru.
Miejmy nadzieję, że tak będzie. Wracamy na nasze podwórko. Rozmawiamy w przeddzień pierwszego oficjalnego meczu sezonu dwa tysiące dwunastego trzynaście. Czy może pan powiedzieć, że ma pan już drużynę na ten sezon?
To znaczy się na pewno jest drużyna, e, jutro zagramy, to jest pewne, bo jest e, trzy czwarte zespołu, myślę, e, zgłoszonych do, do rozgrywek. Zawsze chciałoby się, żeby już na ten pierwszy mecz, e, chociażby ten, ten pucharowy jutrzejszy, była już cała kadra, ale to są zawsze jakieś tam problemy, bo, bo dużo się testuje, dużo sprawdza. Najważniejsze dla mnie w tym okresie to było to, żeby zatrzymać, jak to się mówi, tych liderów naszej drużyny, Jarka, Kamila, Sławka. To są zawodnicy kluczowi. Jak do tego dołączymy tych zawodników, którzy dobrze grali w rundzie wiosennej, Grolik, który zrobił ogromne postępy, Marek Gładkowski, Szymon Jary, Marek Krotofil. No to mamy taki szkielet, bym powiedział, tego zespołu, który ma być na, na jesienią już wybiegać na boisko i walczyć jak równy z równym, albo przechylać tą szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Na pewno nowi zawodnicy, bo jak wielu zawodników odchodzi, a tak w naszym przypadku tak to się działo, bardzo duża grupa ludzi odeszła, to są też nowi i na pewno Roland Buchała i na pewno Tomek Kasprzyk jako ci doświadczeni, myślę, do tej ekipy, którą wcześniej wymieniłem, idealnie pasują.
No właśnie, Roland Buchała, można powiedzieć, zastępuje Pontusa, Kasprzyk, gdzieś tam Andraszaka, ale odszedł jeszcze Bąk, odszedł jeszcze Wrześniak, czyli też doświadczeni ludzie. No mamy nowych ludzi z młodego Górnika, czyli bramkarza, Kajzera i obrońcę. Oni są w stanie zastąpić tych, tych doświadczonych zawodników? Czy dalej szukamy jeszcze jakby na, na tę pozycję właśnie środkowy ob-, pomocnik, obrona?
No trzeba powiedzieć jeszcze, idąc dalej, mamy jeszcze kolejnych młodych zawodników, których ściągnęliśmy. Jest, jest Daniel Kutarba, zawodnik Górnika Wesoła na, na lewą obronę, jest, jest Paweł Staniczek, środkowy pomocnik z naszego regionu, blisko Strzyżowic. Jest, jest, trenuje z nami Kurzawa, zawodnik z juniorów z, z Górnika Zabrze, rocznik dziewięć trzy. I to są wszystko chłopcy, trenuje Łukasz Bałuszyński. I to są wszystko zawodnicy bardzo młodzi, są młodzieżowcy. I no, taki trochę kierunek wybraliśmy, budowy jakby zespołu, który ma być oparty jednak na, na tych doświadczonych, których wcześniej wymieniłem, ale równocześnie mam nadzieję, że będzie to bezboleśnie dla zespołu próbować ten zespół odmładzać, bo jak do tego dołączymy jeszcze Semeniuka, dołączymy Tomka Grudka, dołączymy Janika, no to, to są wszystko młodzi zawodnicy i tu jest kwestia Szatkowskiego. To są wszystko ludzie, którzy jeszcze są na dorobku i mogą bardzo się rozwinąć. Jak będą się rozwijać tak jak, jak Grolik w zeszłej, w zeszłej rundzie, tak jak, jak Gładkowski, to mam nadzieję, że, że i ci młodzi za niedługo no, będą musieli udźwignąć ciężar odpowiedzialności, bo jednak nie w każdym meczu, nie zawsze Wszyscy w komplecie będziemy, jeśli chodzi o to doświadczenie. Także ja jestem dosyć spokojny, mimo tego, że ubyło nam paru zawodników i o niektórych chciałem mocno powalczyć, ale no, zarząd jakby no nie do końca też chciał się z niektórymi nazwiskami zmierzyć czy zgodzić z prostej przyczyny. Dzisiaj wszyscy szukają oszczędności, wszyscy szukają tańszych rozwiązań. No i klub R O F na pewno też jest takim klubem.
Obserwując sparingi, może nie najważniejsze to były rzeczy, natomiast najciekawsze. Na lewej stronie Semeniuk, obrony. Pierwszy raz go widziałem, czy na, na prawej, na boku obrony w każdym bądź razie. No i w środku Brazylijczyk. Jest pan zadowolony jakby z tych zawodników, jak oni się tam spełnili?
No znaczy się Semeniuk od samego początku był przymierzany na tą pozycję z prostej przyczyny, nie mając Andraszaka, doszedł do nas, do nas Tomek Kasprzyk i Tomek jest na pewno zawodnikiem bardzo ofensywnym i w związku z tym ustawiam go z prawej strony, rywalizuję o miejsce w składzie z Szatkowskim, który też jest, nie jest nominalnym napastnikiem, tylko skrzydłowym. W związku z tym musiałem troszkę poszukać miejsca na boisku dla Semeniuka. Uważam, że, że jak będzie robił postępy i zrozumie, na czym polega gra na, na boku obrony, to ma duże predyspozycje ku temu, żeby tam grać. Jest na pewno bardzo wydolny, jest bardzo szybki zawod-, szybkim zawodnikiem. Jak to się mówi, tak u nas też popularnie, jak ogra sobie tą pozycję, to jestem przekonany, że, że R O F będzie miał z niego duży pożytek. André jest jeszcze na testach i jeszcze nie zdecydowaliśmy, czy z nami zostanie. Ma pewne problemy, pewne braki, szczególnie problemy w rozegraniu piłki. Natomiast nadrabia siłą fizyczną, nadrabia warunkami fizycznymi, bardzo dobrze gra w powietrzu, jest silny, jeden na jeden w defensywie, to są jego atuty. Aklimatyzuje się teraz na zgrupowaniu z zespołem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zresztą wczoraj mieliśmy tak zwany popularny chrzest. Cieszę się, że do tych dobrych tradycji się wraca również i w naszym klubie, bo trochę to się gdzieś tam poprzez zmianę czasu e, podupadało. Ja pamiętam te czasy młody, m, za mojego, mojej kadencji, jak jeszcze w piłkę grałem, no to było to nagminne. Co sezon to się, jak to się mówi, młody zawodnik musiał być ochrzczony i dostał tam, gdzie, gdzie, gdzie się mu należy.
Takie rzeczy integrują drużynę.
Integrują bardzo i wczoraj była wspaniała atmosfera, dwie godziny spędziliśmy w, e, bardzo, bardzo sympatycznie. E, oczywiście liderami w prowadzeniu, liderem w prowadzeniu Tego typu show był Sławek Szary, który ma predyspozycję ku temu, pozostali mu pomagali, a młodzież, która ma być u nas, myślę, że w taki sposób tylko się zintegruje i, i będzie, będzie szła do przodu.
Jakby pan ocenił siłę rywali rybniczan, z którymi będziemy grali w drugiej lidze? Są tam jacyś faworyci, tacy murowani do awansu, tak jak się wydawało, że w zeszłym sezonie były to Tychy, była to Legnica. Czy w tym sezonie też są takie drużyny, które można powiedzieć, że no, są tymi głównymi faworytami?
No, zawsze jest tak, że w każdej klasie rozgrywkowej przed sezonem faworyci są. Jak patrząc w poprzednim roku, to rzeczywiście i Tychy, i, i, i Miedź, które od początku były wymieniane w gronie faworytów, tak to się też zakończyło, aczkolwiek po drodze wiele też problemów miały te zespoły, ale na całość jednak ta siła się okazuje, że, że gdzieś inne zespoły więcej potracą. W tym roku e, myślę, że bardzo mocnym zespołem, który będzie chciał awansować, to jest Chrobrek Głogów. Zrobili sporo, sporo w kierunku wzmocnień, paru ciekawych chłopaków, obserwuję to wszystko, tam doszło i to na pewno taka, widzę, że znowu Chojniczanka gdzieś się tam odbudowuje, bo ciągle, ale oni myślę ten rok też potraktują jak, jako takie wprowadzenie, być może, być może w niedalekiej przyszłości też będą chcieć o coś więcej pograć. Myślę, że zespół, zespoły w drugiej lidze są wyrównanymi zespołami i, i pokazała to ta poprzednia runda, że, że i te z dołu wygrywały z czołowymi zespołami i, i było dużo problemów. Także mam nadzieję, że my jako, jako R O W będziemy też zespołem, który sprawi niejedną niespodziankę, że będziemy grać na tyle ciekawą piłkę, jak, jak to miało miejsce w rundzie wiosennej. Mam nadzieję też, że będzie ona bardziej skuteczna, bo, bo jednak jest to kolejny, każdy kolejny miesiąc ten zespół cementuje i myślę eliminują błędy, doskonalą. Ja bardzo sobie dużo oczekuję po tym zespole w rundzie jesiennej.
Jest pan już trochę czasu w Rybniku, to będzie taki pełny sezon, który pan poprowadzi tą drużynę, ale jakby patrząc na, na, na samo miasto, uważa pan, że w Rybniku jest klimat dla piłki, dla takiej piłki, która może być trochę wyżej, czyli na przykład minimum to, to pierwsza liga?
No powiem znowu tak, że właśnie mając doświadczenie w różnych środowiskach pracując, czy to w Odrze Wodzisław, czy, czy w Kielcach, czy w Zabrzu, czy w Gliwicach, to muszę powiedzieć, że właśnie są ośrodki, gdzie czuję się taką, tak, tak, taką przychylność ze strony wielu środowisk w danym mieście. Czy to ze strony właśnie najbliższych władz w klubie, czy z władz miejskich, czy, czy, czy kibiców. I wymieniłem te trzy chociażby ogniwa, no to powiem, że Rybnik jest właśnie takim miastem, który W moim odczuciu jest skazany na to, żeby ten zespół mógł grać w wyższej klasie rozgrywkowej, żeby mógł walczyć o coś więcej. No, jest tu wszystko, co jest potrzebne. Miasto wspiera ogromnie ten klub, bo jednak, jednak środki finansowe, jednak baza, obiekty, to wszystko, to wszystko rzadko tak się zdarza, żeby, żeby takie nakłady ze strony władz miasta. Na pewno wiele rzeczy w takim klubie kuleje, ale chociażby ten aspekt właśnie takiej pomocy z miasta to, to jest, to jest wielka sprawa. Jak, jak jeszcze do tego dołączymy sponsorów czy sponsora, który być może gdzieś jest na horyzoncie i jest szansa na to, żeby pomógł temu miastu w realizacji celów sportowych, czyli awansu sportowego, bo to też gdzieś tam musi w planach takich dalekosiężnych być ujęte. To, to mam nadzieję, że, że my na boisku tą stronę sportową na dzień dzisiejszy i, i poprzez wiosnę to było widać, że, że jednak jest ogromna szansa, żeby, żeby móc zrobić parę kroków do przodu, ale warunek jest jeden, no musi być wszyscy, którzy wokół tego rowu, wokół tego klubu dzisiaj pracują, współpracują z nimi, to musi być, jak to się mówi, jedna droga. Nie może być ludzi, którzy by próbowali to hamować, próbowali ciągnąć ten wózek w innym, w inną stronę. Poznaję dopiero te, to, to środowisko, ale już spotkałem się właśnie z wieloma ludźmi bardzo przychylnymi i chcącymi pomóc temu miastu.
Jest pan już bardzo doświadczonym szkoleniowcem. Gdyby pan mógł tak scharakteryzować, co musi mieć dzisiaj piłkarz, żeby zaistnieć w tej dużej piłce, żeby grać, że no, żeby być wybijającą się postacią tej drużyny? Co musi go charakteryzować?
Znaczy ja myślę, że tu nic nowego nie powiem, ale, ale parę spraw no, musi się zazębiać. Pierwsza sprawa to jest wyszkolenie. Piłkarz, który przychodzi do nas, ja tylko się zawsze zastanawiam, to różnie interpretują młodych zawodników. Dla mnie młody zawodnik to jest, to są ci, którzy dzisiaj są w kadrze u mnie na obozie z pierwszym zespołem, to są szesnastolatkowie. To są młodzi zawodnicy. Natomiast jak słyszę, jak ktoś mówi o młodym zawodniku, czyli to, co u nas musi grać, czyli są młodzieżowcy tak zwani. W tym roku jest to rocznik dziewięć dwa, najmłodszy, czyli dziewięć dwa, dziewięć trzy, dziewięć cztery. To te roczniki to już nie są młodzi zawodnicy. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden lat zawodnik musi grać. To nie może być już zawodnik, który dopiero my czekamy na jego rozwój talentu i tak dalej. On musi być wy-, wyszkolony. Czyli to wyszkolenie numer jeden. Przygotowanie takie mentalne do, do, do tej gry seniorskiej. Też właśnie bierzemy no, takie zgrupowanie po to tych młodych, chociażby wczorajsze, wczorajszy chrzest też y, na pewno się rozpłynie po, po szkole, po, po tych grupach młodzieżowych, jak to, jak to się odbywa w seniorach i oni jakby też y, będą się szybciej y, chcieć dostać do tej, do tych, do tej seniorskiej piłki, a to im pomoże właśnie na, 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 na szybsze złapanie tego kontaktu na poziomie właśnie seniora. To jest kolejna sprawa, natomiast ja bardzo dużą wagę przywiązuję do, do przygotowania motorycznego. Jak, jak dzisiaj robimy szereg badań, bo, bo coś wiem na ten temat, już współpracując wiele lat z czołowymi fizjologami w kraju, chociażby z panem profesorem Chmurą, to wiem, że żeby piłkarz mógł pokazać swoje umiejętności, możliwości jako wyszkolenie techniczne, to na pewno ta strona fizyczna u piłkarza musi być na wysokim poziomie. Widzieliśmy, jaki to problem jest w reprezentacji Polski, że wszyscy gołym okiem widzieli, że gdzieś ta strona fizyczna no, w wielu meczach, graliśmy trzy tylko, w różnych fragmentach tego meczu nie funkcjonowała, a nam by zależało, żeby zawodnik, który ma się rozwijać, mógł w pełnym, w pełnej gotowości, w dobrej kondycji grać przez dziewięćdziesiąt minut, co tydzień, co trzy, co cztery dni. W związku z tym to przygotowanie fizyczne, kontrola nad tym zawodnikiem jest równie ważna, czyli mentalność, przygotowanie do, do dużej piłki, przygotowanie techniczne, przygotowanie fizyczne i kontrola nad tą stroną fizyczną. Ja dzisiaj mam wiele obserwacji, to co robiliśmy zimą, bo zrobiliśmy szereg badań i to, co zrobiliśmy teraz, kontrolne badania za pół roku, i mogę pokazać, udowodnić i z zawodnikami rozmawiam, ile na niektórych płaszczyznach zawodnicy i jakie zrobili postępy, ale to nie jest tak, że to już jest ich apogeum czy ich skrajne możliwości. Jak wszyscy, którzy chcą iść w tym kierunku, wytrzymają, jak ja to nazywam, ciśnienie i będą dalej uparci, bez względu na to, czy dzisiaj jest podstawowym zawodnikiem, czy trochę dalej, to on będzie robił postęp. I, i ten postęp jest tylko możliwy dzięki systematycznej pracy, e, takiemu jakby, dzisiaj jest druga liga, nie jest to jeszcze zawodowstwo, ale muszą sobie ci chłopcy odpowiedzieć, czy ci, którzy są dzisiaj szesnastolatkami, muszą sobie odpowiedzieć, czy on chce być piłkarz, czy on chce być tylko zawodnikiem i dodatkiem do tego. Jak będzie dodatkiem, niech już zmieni kierunek, niech idzie do szkoły, niech się uczy, może tam zrobi większą karierę. Piłkarz musi się poświęcić, musi co pół roku, co rok być na tyle kontrolowany, czy robi postępy, idzie do przodu i wtedy jest gotowy produkt, brutalnie mówiąc, na to, żeby zaistnieć nie tylko w takim klubie jak R O W Rybnik, bo dzisiaj mamy wiele przykładów. Po półrocznym dobrym graniu wielu zawodników miało oferty.
I to mogę wymienić jednym tchem czterech, pięciu zawodników. To był Jarek, to był Kamil Kostecki, to był Grolo, to był Marek Krotofil. Oferty może nie takie konkretne, ale duże zainteresowanie klubów z wyższej klasy rozgrywkowej. To o czym świadczy? Jak oni będą robić postępy, jak obok nich ci młodzi, nasi w przyszłości, zawodnicy wychowankowie z Rowu Rybnik, to my będziemy mieć ogromne korzyści, a przede wszystkim ci zawodnicy. Tylko musi być system, musi być ktoś, kto nad tym czuwa, kontroluje, nadaje kierunki i wtedy ta praca, też wiem coś na ten temat, bo i w Odrze tak to funkcjonowało swego czasu, wiem jak to w Kielcach funkcjonowało, kiedy ten zespół szedł do przodu. To bez, bez takiej ciągłości pracy nie ma szans.
Wierzy pan w taką opinię, że drugi sezon jest trudniejszy dla drużyny niż ten pierwszy po awansie, że to ten drugi tak naprawdę weryfikuje jakość tej drużyny? Myśli pan, że no, to się spełni tutaj w Rybniku?
Tak, warunek, warunek jest prosty. Na pewno no zawsze jest tak, że zespół, który awansuje, idzie takim rozpędem w, do wyższej klasy rozgrywkowej i ta, ten rozpęd powoduje, że no jest duża euforia i wtedy te zespoły dosyć łatwo sobie radzą w tej wyższej klasie rozgrywkowej. W Rybniku jest troszkę inaczej. Z, z prostej przyczyny, zresztą pamiętamy, jak to było po awansie. Początki były bardzo słabe. Było widać, że ten zespół e, i klub, myślę, organizacyjnie i, i cała otoczka wokół tego nie do końca byli przygotowani na to, żeby grać na tym poziomie. Wydawało się wszystkim ludziom, czyli brak doświadczenia spowodował, że o, jakoś to będzie. W Polsce, w piłce, w sporcie tak nie można pracować. Jakoś to będzie, to, to nie ma szans. I, i myślę, i, i, i ludzie, którzy kierują tym, i, i, i szatnia, i trenerzy, po prostu wszystkim wydawało się, że to tak, być może była taka e, zrobiona otoczka wokół tego, że a jakoś to fajnie awansowaliśmy. I ten. Także w Rybniku było inaczej. Mam nadzieję, że, że też będzie inaczej w tym drugim roku, no bo jednak udało się później coś tam wypracować. Ta wiosna to już było wypracowanie dosyć takie pewne czegoś. I teraz uważam, że my nie możemy Rowu traktować jako drugi sezon po awansie, tylko jako zespół, który jest budowany na, na coś więcej.
Co możemy na pewno obiecać kibicom?
Kibicom możemy obiecać na pewno to, co jest w mojej mentalności. Na pewno nie będziemy e, grać nudnie. To jest pewne. Na pewno będziemy grać odważnie, bo to jest wkalkulowane w mój przynajmniej moją myśl na piłkę. Na pewno będziemy grać do przodu, na pewno to będzie kibiców cieszyć. Po drodze na pewno coś przegramy, ale jak ja wychodzę też z takiego założenia, że lepiej jest Dwa mecze wygrać, jeden przegrać, niż trzy zremisować, czwarty przegrać i nie wiadomo, w którym kierunku zmierzamy. Po prostu piłka, to co powiedziałem wcześniej o reprezentacji Polski, musi w Polsce wszystko być dostosowane do naszej mentalności. Jesteśmy narodem bardzo odważnym i jak my będziemy się dusić i hamować to wszystko, to nic z tego nie będzie. A wiosna pokazała, że grając odważnie do przodu możemy sprawić wiele korzyści kibicom. Ja bardzo gorąco kibiców z tego miejsca zapraszam na mecze. Mam nadzieję, że jesienią będzie tych kibiców chodzić jeszcze więcej. Jest wielu ciekawych chłopaków, dzisiaj jeszcze nieznanych, ale wielu ciekawych młodych chłopaków, którzy myślę są dosyć blisko grania w pierwszym składzie i bardzo mocno napierają, jak to się mówi, na tych doświadczonych, a ci doświadczeni jednak też umocnili się i, i, i mam nadzieję, że stworzymy taką ekipę, taki zespół na jesienią, że, że kibice będą oklaskiwać tą grę, te mecze i mam nadzieję, że, że będzie to też działać w drugą stronę, że my przede wszystkim piłkarze będą oczekiwać tego wsparcia i to się wszystko będzie na tyle zazębiać, że klub R O W Rybnik będzie szedł do przodu.
Dziękuję bardzo i tego życzę właśnie.
Dziękuję.